Dzień dobry, Rafał Patyra, zapraszam na błyskawiczny Teleexpress. Zawsze musi być ten pierwszy raz. I Andrzej Stękała przeżył go w Zakopanem. Polak prawie wygrał sobotni konkurs na Wielkiej Krokwi, notując premierowy podium Pucharu Świata w karierze.
Po pierwszej serii Andrzej Stękała zajmował trzecie miejsce, ale tym się nie zadowolił i w drugiej serii awansował na drugą lokatę. W klasyfikacji konkursu o włos, a konkretnie o trzy dziesiąte punktu wyprzedził go zwycięzca Ryoyu Kobayashi.
Andrzej, wielkie gratulacje. Co tu się dzisiaj wydarzyło?
A ty mi powiedz.
Kosmos, jesteś na podium Pucharu Świata.
Ajajajaj, no nie, cieszę się bardzo.
Mimo wielkiego sukcesu Andrzej Stękała nie zamierza spoczywać na laurach i mierzy w kolejne podia.
A pierwszy weekend z poluzowanymi obostrzeniami. Służby apelują o rozwagę i przestrzeganie zasad bezpieczeństwa, a niestety nie wszyscy ich przestrzegają.
Z maseczką i z dystansem tak turyści spędzają weekend, wypoczywając w hotelach czy na stokach narciarskich. Jednak nie wszyscy zachowują się odpowiedzialnie. Wieczorem tłum turystów bawił się na zakopiańskich Krupówkach, lekceważąc zasady bezpieczeństwa.
Takie gromadzenie się tylu tysięcy osób się może zakończyć dramatycznie dla nas wszystkich gwałtownym wzrostem zachorowań na Podhalu, a tym samym zamknięciem całej branży turystycznej.
Minionej doby zakopiańska policja interweniowała ponad sto trzydzieści razy. Lodołamacze pracują na Wiśle. Dwie jednostki kruszyły lód na zbiorniku wodnym Włocławek, pozostałe pracowały w okolicach Dobrzynia, poszerzając utworzoną wczoraj rynnę. Prognozy pogody sprzyjają akcji lodołamania. Sytuacja na rzekach jest stabilna. siedemdziesiąt dziewięć lat temu powstała Armia Krajowa, fenomen w skali okupowanej Europy. Podziemne wojsko było ogólnonarodowe i ponadpartyjne. Hołd akowcom złożono w całej Polsce. Główne uroczystości odbyły się przy pomniku Armii Krajowej i Polskiego Państwa Podziemnego w Warszawie. Specjalny film o bohaterach Państwa Podziemnego przygotowali ich spadkobiercy, żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej.
Senat Stanów Zjednoczonych uniewinnił Donalda Trumpa z zarzutów podżegania do ataku na Kapitol. Nie udało się uzyskać wymaganej większości głosów.
Za impeachmentem głosowało pięćdziesięcioro demokratów i siedmioro republikanów. Prezydent Joe Biden oświadczył, że głosowanie w Senacie nie oznacza oczyszczenia jego poprzednika z zarzutów. Z kolei Donald Trump powiedział, że proces miał charakter polityczny, a impeachment nazwał kolejnym polowaniem na czarownicę. Specjalne infolinie i adres mailowy. W ramach akcji w obronie wolności słowa widzowie oceniają projekt Platformy Obywatelskiej mający zlikwidować programy informacyjne i publicystyczne w T V P.
Nie zgadzam się na łamanie pluralizmu medialnego w Polsce poprzez likwidację T V P Info.
Każde media mają się prawo wypowiadać, a media narodowe muszą być. To jest podstawa wolności i demokracji.
Swój pogląd można wyrazić dzwoniąc lub wysyłając mail. Obraźliwe wpisy o Viki Gabor pozostaną bez kary, tak zdecydował Sąd Rejonowy w Krakowie. Sędzia stwierdziła, że określenie szwabska cyganka nie jest zniewagą. Młoda wokalistka pochodzenia romskiego padła w sieci ofiarą hejtu po wygranej w konkursie Eurowizja Junior. Rasistowskie ataki zgłosiło do prokuratury Stowarzyszenie Romów w Polsce.
Kto najpiękniej śpiewa o miłości? No, ci, którzy kochają. Tak jak zwyciężczyni The Voice Senior. Mimo że za nią bardzo trudne chwile, śpiewać nie przestaje.
Przebojem zdobyła serca widzów i trenerów. Barbara Parzeczewska wygrała drugą edycję The Voice Senior.
W zeszłym roku, jak wygrały siostry Szydłowskie, zaprosiłem je na Sylwestra Marzeń w Zakopanem i przyjęły zaproszenie i, zaś, i zaśpiewały.
To się nie dzieje.
I chciałem panią serdecznie zaprosić jako zwyciężczynię Voice Senior na koncert walentynkowy. Z całego serca.
Jadę, jadę, jadę.
Z całego, z całego serca pani gratuluję.
Wiedziałam.
W listopadzie zmarł mąż pani Barbary. Swój występ podczas walentynkowego koncertu życzeń dedykuje właśnie jemu. Koncert o dwudziestej w dwójce. Wróble już ćwierkają i ptasie radio donosi, bociany są gotowe do drogi. Jeszcze są w Afryce, ale zbierają się do odlotu w stronę Europy. Tak donosi jeden z naszych zaobrączkowanych przez grupę ekologiczną bocianów. Ptaka o imieniu Trapper zlokalizowano w Kamerunie. Już siedzi na walizkach.
No i my też już właściwie na walizkach, bo za chwilę przenosimy się do T V P Info na Teleexpress Extra. Do zobaczenia.